To nie będzie kolejny film o tym, żeby zrobić botoks na czoło. Wbrew temu, co możesz wkoło usłyszeć, botoks nie pomoże na głębokie zmarszczki na czole. Nie znaczy to jednak, że jesteśmy bezradni w obliczu tego problemu. W tym filmie opowiem Ci, co robić, gdy masz głęboką lwią zmarszczkę i linie poprzeczne na czole, które są widoczne nawet wtedy, gdy nie robisz żadnych min. Zmarszczki na czole, czyli lwia zmarszczka, zmarszczka pionowa oraz linie poziome, to najczęstszy powód, dla którego zgłaszacie się na zabiegi medycyny estetycznej. Jednak bardzo często jest już za późno, żeby toksyna botulinowa pomogła w takim stopniu, jakbyście chcieli. Czyli żeby po takim jednym zabiegu zmarszczek już nie było widać, a ten obszar wrócił do tego, jak miałeś kilka lat temu. Prawda jest taka, że zamiast robić zabiegi w gabinecie i próbować odwrócić to, co się już pogorszyło, dużo lepiej byłoby skupić się za młodu na profilaktyce i opóźniać te zmiany. Jednak te 20-30 lat temu nie wiedzieliśmy tego, co wiemy dzisiaj. Nie było dobrych kosmetyków, była inna świadomość w zakresie urody, a także, mówiąc wprost, jako społeczeństwo mieliśmy też inne problemy. Co więcej, akurat w przypadku zmarszczek mimicznych na czole ogromną rolę odgrywają geny i to, jak silne mamy mięśnie mimiczne. Nawet najbardziej przemyślana pielęgnacja i styl życia nie zawsze załatwią sprawę, gdy mamy silne mięśnie i często robimy groźną lub zdziwioną minę. Jeśli jesteś jedną z takich osób, które mają widoczne zmarszczki na czole i chcesz się ich pozbyć, to na szczęście nie jesteś na straconej pozycji. Co zrobić, kiedy przegapiliśmy moment, kiedy działanie profilaktyczne i kondycjonujące skórę ma sens i daje efekty? Co zrobić, kiedy zmarszczki na czole są już na tyle głębokie, że zauważycie je przez cały czas i zwracacie uwagę na zmęczony wyraz twarzy, który przekazują? Są na to metody i opowiem o nich w tym filmie, jednak zanim porozmawiamy o rozwiązaniach, koniecznie musimy ustalić przyczynę problemu. Najczęstszą przyczyną powstawania zmarszczek na czole są nasze emocje, mimika, ekspresja. Z każdym jednym napięciem mięśni mimicznych, czyli tych odpowiedzialnych za wyrażanie emocji, skóra marszczy się, zagina się w tym samym miejscu, a możemy sobie tylko wyobrazić, jak wiele tych ruchów jest przez nas wykonywanych każdego dnia. Skóra na czole przypomina skórzane buty, które podczas korzystania zaginają się cały czas w ten sam sposób. Kiedy buty są już starsze, zagięcia na skórze nie wracają do tej samej formy co wcześniej i są widoczne przez cały czas. Tak samo jest z zaginaniem się skóry na naszym czole, gdy wraz z wiekiem skóra produkuje mniej kolagenu i elastyny i jest mniej sprężysta. W takiej sytuacji, kiedy przyczyną zmarszczek jest aktywność mimiczna, złotym standardem i pierwszym wyborem jest toksyna botulinowa, czyli popularny botoks. Ale pomimo tego, że każdy z nas wyraża emocje właśnie za pomocą mięśni mimicznych, nie u każdego te zmarszczki pojawiają się w tym samym momencie życia, z taką samą intensywnością i głębokością, w takiej samej liczbie. Inaczej mówiąc, na pewno masz koleżankę w tym samym wieku lub nawet starszą niż ty, która nie ma takich zmarszczek.
A Ty masz. Dlaczego tak się dzieje? Chodzi o to, że przyczyn jest więcej niż siła mięśni mimicznych. Pozostałe czynniki, które mają wpływ na wystąpienie zmarszczek na naszej twarzy, to stosowane kosmetyki i składniki aktywne tam zawarte. Idąc dalej, nawilżenie skóry i nawodnienie organizmu, odpowiednia ilość i jakość snu, nasza codzienna aktywność fizyczna, stosowana dieta i jej zbilansowanie bez niedoborów oraz wreszcie stres i napięcia z tym związane. Wróćmy jeszcze na chwilę do genów i tego, o czym mówiłam na początku filmu. Geny mają ogromne znaczenie i nie da się tego pominąć. Dzięki temu, że każdy z nas jest inny, to świat jest ciekawy, kolorowy, a my jesteśmy różnorodni. Niestety, czasem jednak już na samym starcie jesteśmy skazani na większe prawdopodobieństwo wytworzenia się zmarszczek mimicznych na czole. Niektórzy mają widoczne zmarszczki na czole już w wieku nawet 25 lat. Dlaczego? To bardzo ciekawe, bo różnice w tym, jak wyglądają nasze zmarszczki na czole, wynikają już z kształtu naszej czaszki. Z perspektywy anatomicznej, czoło każdego człowieka ma swoją specyficzną budowę, co wynika właśnie z kształtu czaszki. W momencie, kiedy jej kształt jest w cudzysłowie nierówny, to tkanka podskórna, skóra i mięśnie będą inaczej na tej czaszce ułożone. To tak jakby zbudować dom na nierównym gruncie i liczyć, że wszystkie ściany będą idealnie proste. Pokażę Wam, o co dokładnie mi chodzi. Idealnie byłoby, żeby kości i tkanka podskórna były idealnie równe, tak aby mięśnie i skóra, które są na wyższych warstwach, pracowały równo i były równo rozłożone. Jednak życie nie jest idealne i możemy spodziewać się, że w tych fundamentach nie zawsze będzie równo. Kiedy genetycznie mamy takie deformacje, ubytki tkankowe i objętościowe, to sprawia, że mięśnie i skóra będą układały się w inny sposób podczas pracy. To dlatego, że będą musiały zrekompensować to, co dzieje się na szkielecie. I to jest pierwsza przyczyna, która prowadzi do takich specyficznych zagłębień na czole. W szczególności takie zagłębienia mogą pojawiać się nad brwiami w tej okolicy, ale także na środku czoła lub nawet przebiegać przez cały środek czoła. W takiej sytuacji sama toksyna botulinowa, tak często proponowana w gabinetach jako wyłączny kierunek działania, nie przyniesie nam zadowalających efektów na przyszłość. Jeśli czoło nie ma tej równej płaszczyzny i ma takie nierówności, to botoks będzie utrzymywać się krótko, a zmarszczki mimiczne mimo wszystko będą się pogłębiać. Czyli wiemy już, że głębokie zmarszczki na czole mogą mieć trzy przyczyny. Zaniedbania w stylu życia i pielęgnacji z przeszłości, silne mięśnie mimiczne, anatomia czoła, która utrudnia równą pracę mięśni i skóry. Wśród wielu z nas są osoby, które mierzą się ze wszystkimi tymi trzema tematami i problemami naraz. Najłatwiej jest, kiedy mamy silne mięśnie mimiczne i odpowiednio wcześniej zadbamy o dobrą pielęgnację w domu, a także będziemy wykonywać zabiegi profilaktyczne. Głównym zabiegiem profilaktycznym na mięśnie mimiczne na czole jest toksyna botulinowa, o której opowiadam w wielu filmach tutaj na kanale. Jeśli jednak głębokie bruzdy są już widoczne z powodu anatomii czoła i upływającego czasu, to oprócz toksyny botulinowej możemy wziąć pod uwagę także wypełniacze. Mam tutaj na myśli wypełnianie czoła kwasem hialuronowym lub wypełniaczem autologicznym, czyli własnym tłuszczem. Dlaczego wypełnienie ubytków jest takie ważne dla głębokich zmarszczek? Zobaczcie.
W momencie, kiedy miałabym nad brwiami zagłębienie w tym miejscu, mięśnie będą zawsze układać się w nienaturalny dla nich sposób. Naturalnie powinny być naciągnięte, rozprężone na ładnej krzywiźnie. W takim wypadku pracują w większym napięciu. Jeśli wypełnimy, zalejemy ten ubytek, tą dziurę, wówczas uzyskujemy podporę dla mięśnia, dzięki czemu będzie mógł wykonywać tą samą pracę z mniejszym użyciem siły. Dodatkowo ma to ogromny wpływ na ułożenie brwi i otwarcie oka. Czasem mamy do czynienia z ubytkiem centralnym wzdłuż całego czoła. Najczęściej wtedy widzimy jedną równą, głęboką zmarszczkę układającą się właśnie wzdłuż tego rowu. Kiedy wypełnimy ten ubytek, automatycznie mięśnie zaczną układać się w taki sposób, że zmarszczka będzie zdecydowanie mniej widoczna. To samo dotyczy okolicy skroni. Kiedy mamy opadającą skórę powiek i brwi i jest to połączone z ubytkami nad brwiami i na skroniach, wówczas brakuje nam podpory dla skóry i defekt jest wyrażony mocniej. Czyli podanie wypełniacza spowoduje, że będziemy mogli mieć wpływ na objętość w tkankach podskórnych i móc subtelnie zmienić rozkład mięśni i skóry na tym obszarze. Jednak uwaga, nie znaczy to, że albo robimy botoks, albo robimy kwas hialuronowy. Kwas hialuronowy nie jest alternatywą dla botoksu, a botoks nie jest alternatywą dla kwasu hialuronowego. Co więcej, jeśli masz głębokie zmarszczki na czole, to bardzo często oba te zabiegi muszą iść ze sobą w parze, żeby skutecznie sobie z nimi poradzić. Chodzi o to, że kwas hialuronowy lub własny tłuszcz to implanty, czyli coś, co umieszczamy w naszym czole, aby wpłynąć na objętości w tkankach. Kiedy zrobimy taki zabieg, to zależy nam, żeby taki wypełniacz się nie przemieszczał. To ogólnie mówiąc nie jest łatwe, czyli nie przemieścisz sobie takiego kwasu po podaniu normalnie funkcjonując, na przykład śpiąc na boku, chodząc w czapce czy w kasku. Nie musisz się obawiać o swoje działania. Jednak jeśli masz silne mięśnie mimiczne, które setki razy zaginają się na czole w ten sam sposób po podaniu kwasu, to to może być już problem. Dlatego protokoły zabiegowe jasno wskazują, że w takiej sytuacji przy założeniu, że pacjent kwalifikuje się do zabiegu z botoksem, należy najpierw wykonać taki zabieg, jeszcze zanim podamy wypełniacz. Dzięki temu efekty trwają dłużej, ryzyko powikłań jest mniejsze i pacjent ma wizualnie lepsze rezultaty. Jednak nawet jeśli podążymy za takim protokołem, to jest coś, o czym koniecznie musisz wiedzieć, zanim zdecydujesz się na wypełnienie czoła. To zwiększone ryzyko takiego zabiegu, o czym teraz Ci dokładnie opowiem. Dlaczego o wypełnieniu czoła tak mało się mówi? Dlatego, że jest to okolica obarczona większym ryzykiem zabiegowym z powodu licznych naczyń krwionośnych i małych przestrzeni w tkankach. Przez to ryzyko powikłań po kwasie hialuronowym jest znacznie większe niż na przykład przy wolumetrii twarzy. A co może się stać? Może dojść do zablokowania przepływu przez naczynia krwionośne, a tym samym do niedokrwienia fragmentu skóry. Najczęściej może dojść do tego w sytuacji uciśnięcia takiego naczynia przez depozyt wypełniacza kwasu hialuronowego lub tłuszczu w przypadku lipofillingu. Rzadziej może dojść do niedokrwienia przez podanie wypełniacza do światła naczynia, żyły lub tętnicy, czyli czegoś w rodzaju zablokowania fizycznego przepływu krwi do tkanek. Żeby łatwiej było Wam to sobie wyobrazić, to pomyślmy o słomce do picia. Możemy ją przygnieść, to jest słomka, możemy ją przygnieść czymś z zewnątrz i w ten sposób doprowadzić do zwężenia światła słomki.
W ten sposób. Drugi wariant to zablokowanie słomki na przykład przez pestkę od smoothie. W obu przypadkach picie przez słomkę jest utrudnione, o ile w ogóle możliwe. Tak samo mogłoby się stać, gdy kwas hialuronowy uciska tkanki lub fizycznie je zapycha, bo jest nieprawidłowo podany. Podczas zabiegu kluczowa jest obserwacja pacjenta, zarówno jego reakcji na zabieg, jak i pole zabiegowe i tkanek okolicznych. Powikłania się zdarzają i najważniejsze jest odpowiednio wcześnie zareagować. Powróćmy do przykładu słomki. Jeśli odpowiednio wcześnie zdejmiemy ten ucisk na słomkę z zewnątrz, najprawdopodobniej w ogóle nie zauważymy, żeby była wcześniej uciśnięta. Jeśli szybko znajdziemy pestkę, która blokuje nam światło słomki, także będziemy mogli dalej z niej korzystać, tak jak gdyby nigdy nic się nie stało. Taki zabieg wypełnienia czoła cały czas należy do grupy zabiegów bezpiecznych, ale tylko wtedy, jeśli jest wykonywany przez doświadczonego lekarza, który będzie przy Tobie nie tylko wtedy, kiedy wszystko idzie świetnie, ale także na ewentualność powikłań, które zawsze mogą się zdarzyć każdemu, także Tobie i Twojemu lekarzowi. Możliwa jest jeszcze jedna sytuacja. Może być tak, że mamy widoczne zmarszczki głębokie na czole, ale nie mamy ubytków objętościowych. Wtedy nie musimy wypełniać ubytków, bo ich nie mamy. Natomiast nastawiamy się na celowane leczenie zmarszczek. To, co zadziała w tej sytuacji, to terapie stymulujące. Jednak uwaga, czoło to okolica, na której nie możemy wykonać wszystkich dostępnych zabiegów z grupy stymulatorów. To, co możemy i co jednocześnie się sprawdzi, to zabiegi laserowe, te przebudowujące skórę, mikronakłuwanie, głębokie peelingi, ale także zabiegu typu skin booster, a także polinukleotydy. Można też rozważyć zwykłą mezoterapię, ale w tym przypadku nie uzyskamy efektu stymulującego na zmarszczki i efekt będzie bardzo, bardzo subtelny. Jeśli jednak organizm jest młody, a zmarszczki bardzo drobne, to przez poprawę nawilżenia skóry tym zabiegiem możemy uzyskać efekt zmniejszający widoczność tych małych zmian. Jak ustalić, czy masz głębokie zmarszczki na czole i ubytki w tkankach, czy może masz tylko głębokie zmarszczki bez ubytków? A także czy Twoja skóra potrzebuje botoksu, kwasu, czy może delikatna stymulacja wystarczy? I wreszcie, który zabieg na głębokie zmarszczki na czole będzie najlepszy dla Ciebie? To pytania, na które nie sposób jest odpowiedzieć, jeśli lekarz nie oceni Twojego stanu skóry na żywo. Dzięki temu filmowi znasz możliwości i ryzyka. Jednak ostateczna decyzja zawsze powinna zapaść w gabinecie wraz z lekarzem, który przeprowadzi wnikliwą konsultację. Jednak nie zostawiam Cię z niczym. W filmie, który teraz się wyświetla, pokazuję, jak wygląda zabieg z botoksem na zmarszczki na czole u pacjenta, który ma silne mięśnie mimiczne. Pokazujemy także, jak wyglądają efekty dzień po dniu i co czuje pacjent. Dlatego koniecznie kliknij ten film i oglądaj dalej, żeby mieć pełen ogląd sytuacji.